W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Czcigodny księże, drodzy wierni. Oto przed chwilą słuchaliśmy Ewangelii, która zawiera szczegóły powołania Szymona Piotra. Szczegóły mają oczywiście znaczenie historyczne, ale mają też i inne znaczenie, dużo głębsze znaczenie alegoryczne, mistyczne, teologiczne. One mówią nam dużo o Chrystusie, o teologii. I w świetle tych właśnie, tego właśnie sensu duchowego powinniśmy myśleć o chociażby właśnie o tym elemencie historii Chrystusa, dlaczego wybrał na rdzeń dwunastu apostołów właśnie rybaków. Oczywiście tutaj nie chodzi o względy praktyczne, o tym nie będziemy mówić, ale chodzi o ten bardzo istotny wzgląd właśnie mistyczny. Otóż w Starym Testamencie morze było symbolem królestwa szatana. Mistyczny, mityczny potwór Lewiatan zamieszkiwał morskie głębiny. A więc mieszkańcy morza, ryby, to jest dobry obraz człowieka przed nadejściem Jezusa Chrystusa. Ryby, jak wiadomo, żyją tylko w wodzie. Oddychają, będąc w wodzie, poruszają się tylko w wodzie. I tak samo człowiek przed nadejściem Chrystusa, on jakby oddychał atmosferą grzechu, poruszał się w tym królestwie ciemności, królestwie grzechu, jemu podlegał i w nim żył i nie mógł się wydostać na zewnątrz. Potrzeba więc było rybaka, potrzeba było kogoś, kto te ryby wydobędzie na ten świat, w którym można oglądać, podziwiać promienie słoneczne, można cieszyć się ciepłem tych promieni. To jest obraz nauki Jezusa Chrystusa, która oświeca umysł, która ogrzewa naszą wolę, aby mogła kochać Boga i bliźniego. Na ten świat, w którym można oddychać powietrzem. To jest obraz łaski Ducha Świętego. Potrzeba było rybaka. Ale na czym polega to łowienie? Czy jest ono tylko naturalnym procesem, takim zwykłym, zwykłą czynnością, którą można dokonać za pomocą naturalnych zdolności? Dzisiejsza Ewangelia nam pokazuje, że tak nie jest, że jest to niemożliwe. Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i niceśmy nie ułowili. To nam pokazuje, do czego prowadzi duszpasterstwo, apostolat prowadzony tylko za pomocą środków czysto naturalnych. Zresztą sytuacja obecnego tego posoborowego nurtu w Kościele, niestety dominującego, przekonuje nas bardzo mocno, bardzo łatwo, do czego prowadzi ten naturalizm. I nie tylko on ma miejsce w duszpasterstwie, nie tylko wyraża się w praktyce, to zaczyna się już na poziomie seminarium, kształcenia samych kapłanów.
Bo o ile przed rewolucją Vaticanum Secundum te najważniejsze przedmioty to były teologia dogmatyczna i teologia moralna. Pierwsza z nich mówiła o prawdzie dotyczącej Boga. Traktaty o Bogu jedynym, o Bogu w Trójcy. Z tego wynikała prawda o Jezusie Chrystusie, prawdziwym Bogu i prawdziwym człowieku. A z tego już w konsekwencji wynikała prawda o tym, co Chrystus nam zostawił. O Kościele, o sakramentach świętych, prawda o Matce Najświętszej i teologia moralna, która często bardzo praktycznych rzeczy dotyczyła, ale skupiała się na tym, aby osiągnąć życie wieczne, aby osiągnąć zbawienie. Natomiast dzisiaj, owszem, teologia moralna i dogmatyczna są jeszcze lepiej czy gorzej, raczej gorzej niż lepiej, ale są oczywiście uczone. Tyle tylko, że raczej nie znajdują się w centrum uwagi. Od Vaticanum Secundum tym najważniejszym przedmiotem jest po pierwsze biblistyka, niestety mocno sprotestantyzowana, niestety właśnie w sposób taki dość ludzki, naturalistyczny, interpretująca Pismo Święte, a z drugiej strony takim filarem wykształcenia posoborowego kapłana to są wszystkie przedmioty takie bardzo praktyczne i ludzkie, dotyczące tego, jaki jest człowiek. A więc przede wszystkim psychologia, pedagogika, katechetyka, która też raczej mniej zajmuje się Bogiem, a bardziej tym, jak dojść do człowieka, jak jego zrozumieć, jak jego w jakiś sposób wychować, jeżeli to jest możliwe. A więc wszystkie te kwestie, powiedzmy, praktyczne. No, teologia duszpasterska czy pastoralna jeszcze jest takim ważnym przedmiotem obecnie. A więc nastąpiło odejście od teocentryzmu na rzecz antropocentryzmu. Człowiek znajduje się w centrum uwagi. I chociaż poziom wykształcenia posoborowego kleru gwałtownie się obniża, następuje widoczna dekadencja, to jednak wciąż jest jeszcze sporo pewnej uczoności w całym tym posoborowym systemie kształcenia, ale niestety jest to uczoność czysto ludzka. Ma charakter bardzo naturalistyczny i dlatego nie może, taka, takie wykształcenie i potem taka praktyka nie może dać rezultatów. Dlatego one są tak mizerne, tak jałowe. Z drugiej strony, wracając do dzisiejszej Ewangelii, widzimy, że Szymon Piotr w momencie, kiedy zobaczył Chrystusa, Jezusa Chrystusa, który wszedł do jego łodzi, on, który był przecież zawodowym rybakiem, który najlepiej wiedział, w jaki sposób się łowi, on nie zaufał swoim naturalnym zdolnościom, czy wyuczonym, ale zaufał Jezusowi Chrystusowi. Oparł się na nadprzyrodzonej wiedzy. Oparł się na tym, co przyszło z góry, a nie tym, co przyszło z dołu.
I zobaczmy, że to, co nastąpiło później, to jest ewidentny cud. Nie powinniśmy o tym wątpić, ponieważ ci, którzy byli zawodowymi rybakami, nie tylko w to nie wątpili, ale właśnie byli napełnieni zdumieniem. Piotr przypadł do kolan Chrystusowych pełen lęku, ponieważ zetknął się z boską mocą. Nie jest to tylko więc kwestia jakiegoś przypadku, że akurat więcej rybek się złowiło. Jest to ewidentny cud. Mamy do czynienia z czymś niezwykłym. I zobaczmy jeszcze, że zanim jeszcze Piotr posłuchał Chrystusa, to znaczy zarzucił sieci, posłuchał jeszcze innego polecenia. Polecenia, aby wypłynąć na głębie. To jest bardzo ważne, bo tego właśnie w nurcie posoborowym właściwie najbardziej brakuje, tego wypłynięcia na głębie. Ale jaka to jest głębia? Jest to głębia życia wewnętrznego. Jest to głębia kontemplacji, zjednoczenia z Bogiem przez modlitwę. O, o tym się mówi bardzo niewiele. Poza tym jest to głębia wykształcenia, takiego studium teologicznego, które prowadzi kapłanów do tego, aby posiadali odpowiednie umiejętności, a ludzi wiernych do tego, aby mogli swoje życie religijne oprzeć nie na uczuciach, ale właśnie na czymś głębszym. Głębia studium dawnych mistrzów teologicznych, świętego Tomasza między innymi, poza tym też aktów magisterium Kościoła katolickiego, to właściwie jest nawet chyba bardziej politycznie niepoprawne niż msza wszechczasów. O ile moderniści jeszcze mogą tą mszę jako jakiś dodatek gdzieś tam tolerować, to nie tolerują tego, tej starej teologii, bo ona od razu odrzuca modernizm. I wreszcie ta głębia to jest również głębia życia sakramentalnego. Nie tylko chodzi o częste przyjmowanie sakramentów, ale przyjmowanie owocne. Przyjmowanie w duchu właśnie kontemplacji, w duchu rozważania. W ogóle całe życie liturgiczne, właśnie w duchu ofiary. To jest właśnie ta głębia, do której nie tylko są niejako zaproszeni czy zobowiązani ci, którzy kierują Kościołem, bo ta Ewangelia dzisiejsza nie jest tylko skierowana do hierarchów kościelnych. My wszyscy musimy brać udział właśnie w tym procesie wydobywania naszych dusz z wody. No zobaczmy, że to jest bardzo dokładnie opisane. Z jednej strony czysta, naturalna aktywność jest bezowocna, jest jałowa. Człowiek bez łaski Bożej nic nie może zrobić w porządku nadprzyrodzonym, nie może się zbawić. Ale z drugiej strony zobaczmy, że ta łaska nie robi wszystkiego, że ona domaga się współpracy. Bo Chrystus nie uczynił cudu polegającego na tym, że te ryby nagle cudownie z wody wyskoczywszy znalazły się w łodziach.
Ale one znalazły się w sieci i apostołowie musieli je sami wyciągnąć. I dokładnie tak jest z łaską w naszym życiu. Ona przychodzi, ale ona domaga się pewnej współpracy. My musimy wkładać wysiłek w nasze uświęcenie. To jest dzieło i Boga, i nasze, i łaski, ale współpracującej, budującej na naszej naturze. My musimy w tym aktywnie uczestniczyć. Niech nasza postawa będzie podobna do postawy świętego Piotra, który Chrystusowi odpowiedział: wszakże na Twoje słowo zarzucę sieć. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.